Dobry wieczór, Kuba Wieliński, witam w programie Otwarta Antena. Czy zapowiedziany ostatnio kongres astronautyczny w Poznaniu otworzy nas na świat, a może Poznań już jest popularnym kierunkiem dla zagranicznych turystów? A jak też to wygląda na rynku krajowym? Czy chętnie Polacy odwiedzają Poznań? W końcu też w ubiegłym roku ponad 4 miliony osób odwiedziło stolicę Wielkopolski. O szczegółach porozmawiamy sobie dzisiaj z moimi Państwa gośćmi, a są nimi w studio pan Radosław Suwała, regionalny przedstawiciel Izby Gospodarczej Hotelarstwa Polskiego. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
A także z Wojciechem Manią z Poznańskiej Lokalnej Organizacji Turystycznej. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Liczymy także na dialog z Państwem. Można dzwonić do naszego studia niezmiennie pod numer 61 221 22 22 i wyrażać swoje opinie, komentarze, a także zadawać pytania do naszych gości. Można również komentować naszą transmisję na Facebooku, do czego zachęcam. Te komentarze będziemy tutaj także na antenie cytować do końca programu. A teraz pora już na konkrety. To może zaczniemy sobie od pana Wojciecha. Mamy już pewnie jakieś podsumowanie lata. Ilu turystów zjechało do Poznania? Tak tutaj rzuciłem, że w ubiegłym roku ponad 4 miliony osób to było, a jak to było latem? No i jakie atrakcje były najchętniej wybierane, jeżeli chodzi o turystów?
Takiej liczby bezwzględnej, jak to się mówi, jeszcze nie znamy. Natomiast wiemy, że to było bardzo dobre lato. Wiemy to ze statystyk hotelowych. Te obłożenie hoteli w miesiącach wakacyjnych sięgało w Poznaniu nawet 70% bądź coś koło tego. To bardzo dobra i wysoka liczba, ponieważ w ubiegłych latach tego typu obłożenie osiągaliśmy tak naprawdę jedynie w miesiącach tych takich biznesowych, kongresowych, czyli przede wszystkim wczesnojesiennych i takich późnowiosennych. Także na podsumowanie tego roku jeszcze przyjdzie czas. Faktycznie w ubiegłym roku mieliśmy łącznie 4 miliony odwiedzających i turystów. To są nieco dwie różne grupy. Odwiedzający to są ci, którzy tutaj nie nocują, natomiast my najbardziej zabiegamy o właśnie tych turystów, nazwijmy ich właściwych, czyli tych, którzy tu spędzają przynajmniej jedną noc. Najlepiej w poznańskich hotelach, które oferują bardzo wysoką jakość usług. Natomiast oczywiście wiemy, że tych obiektów świadczących usługi noclegowe jest znacznie więcej, a czasem się zatrzymujemy też u rodziny. Jeśli chodzi o najpopularniejsze atrakcje, to tutaj zdecydowanie termy maltańskie, Nowe Zoo. Nowe Zoo w ubiegłym roku, bo mamy te pełne dane zebrane za ubiegły rok, przytoczę, w ubiegłym roku odwiedziło 400 tysięcy osób, ale również muzea. Na nie warto również zwrócić uwagę. Muzeum Narodowe to ponad 130 tysięcy osób, Muzeum Sztuk Użytkowych w Zamku Królewskim Przemysła, czyli też oddział Muzeum Narodowego, to również mniej więcej podobna liczba, czyli 130 tysięcy. Nawet takie niszowe muzea tematyczne, jak na przykład Muzeum Broni Pancernej na Woli, czyli położone dość tak, można powiedzieć, poza centrum zdarzeń, osiągnęło wynik przekraczający znacząco 30 tysięcy.
rocznie. To oczywiście są takie wybrane przykłady tych danych, natomiast to pokazuje, że ten ruch jest bardzo różnorodny, bardzo duży, bardzo bogaty. W tych liczbach oczywiście są nie tylko turyści, są również mieszkanki, mieszkańcy Poznania. Natomiast warto zwrócić uwagę, że w Poznaniu, jeżeli chodzi o turystykę, jest w czym wybierać i te atrakcje, jeżeli chodzi o turystykę miejską, są skoncentrowane na względnie niewielkim obszarze, co sprzyja takim właśnie zwiedzaniu na piechotę, tym krótkim wypadom nazywanym city break. To powoduje, że Poznań stał się atrakcyjny właśnie dla turystów i turystek. To obserwowaliśmy w te wakacje. I warto zwrócić uwagę, że cena też tutaj ma znaczenie. Znowuż z ceną jest ten problem, że zawsze oczywiście będzie się nam wydawać drogo, ale jeżeli nawet spojrzymy na bilety, ceny biletów do poznańskich atrakcji, to one i tak są niższe, na przykład gdy porównamy je do innych dużych miast w Polsce, nie mówiąc już w Europie czy na świecie.
To do tych konkretów pewnie sobie za chwilę przejdziemy. O tym obłożeniu hoteli bym chciał właśnie też parę słów zamienić, bo to jest właśnie, tak jak powiedział pan Wojciech, wyznacznik trochę tego, jak ta turystyka ma się w Poznaniu. Czy możemy właśnie powiedzieć, że nie tylko lato, czy może inaczej, nie ma sezonu turystycznego takiego typowo w Poznaniu, no bo nie jesteśmy ani kurortem morskim, ani narciarskim. To jest po prostu duże miasto, gdzie przez cały rok tak naprawdę można sporo zobaczyć.
Poznań był do tej pory bardzo miastem biznesowym i te obłożenie hoteli sięgające po 70% było odnotowywane wrzesień, październik, maj, czerwiec. W tym roku w zasadzie pierwszy raz odnotowaliśmy tak wysokie obłożenie w wakacje. Do tej pory te obłożenia w hotelach oscylowało około 50-60%. W tym roku no, rekordowe powyżej 70% nawet w lipcu, co jest też dla hoteli nie lada jakby w poznańskich trochę zaskoczeniem i zmieniającą się może trochę tendencją miasta, że to już nie jest tylko miasto biznesowe, ale też atrakcyjne turystycznie. Popularność city breaków no, napędza koniunkturę w miastach i w hotelach. Na pewno samo miasto i tutaj organizacja turystyczna odrobiło lekcję i tych atrakcji po remoncie jest dużo, a ceny są bardzo konkurencyjne versus morze czy góry, gdzie za poziom hotelu czterogwiazdkowego nad morzem mamy jedną noc, w Poznaniu mamy cały weekend, więc to też na pewno wpływało na obłożenie w hotelach.
A remont rynku jak wpłynął na ten ruch turystów?
No, Remont rynku na pewno trochę osłabił obłożenie, zwłaszcza hoteli tych stricte przy samym centrum Świętego Marcina. No, ciężko było dojechać do tych obiektów, więc albo turyści rezygnowali, albo szukali obiektów troszkę jakby w drugim kręgu rynku. W tym roku mamy pierwsze wakacje z rynkiem otwartym, więc to na pewno też skłoniło dużo turystów, żeby przyjechać i zobaczyć Poznań.
A to są turyści głównie z Polski, z zagranicy? Czy jesteśmy w stanie jakoś przybliżyć chociażby szacunkowo liczby? Procenty może?
To informacja turystyczna jest w stanie dokładnie powiedzieć, bo oni to badają. U nas widać, że dużo jest gości krajowych i Polacy jednak chętnie też przyjeżdżają zobaczyć te miasto latem.
To ja może tutaj właśnie mogę uzupełnić danymi bardziej precyzyjnymi. Jeśli chodzi właśnie o dane, które mamy, te statystyczne z obiektów hotelowych, mieliśmy około 1 400 000 udzielonych noclegów. To nie jest tożsame z liczbą turystów, natomiast to pozwala badać właśnie strukturę tych turystów. Z tej liczby tak naprawdę nieco ponad 2/3 to są turyści krajowi, a 1/3 to są turyści zagraniczni. Tutaj dominują przede wszystkim Niemcy, nasi zachodni sąsiedzi, to nie zaskakuje, tak w zasadzie jest od wielu, wielu lat. Natomiast na drugim, trzecim miejscu już się robi ciekawiej, bo są tam oczywiście Brytyjczycy, ale pojawiają się też Amerykanie. To specyficzna grupa, która jest związana ze stacjonowaniem w Poznaniu garnizonu armii amerykańskiej i ta grupa powoduje dużo ruchu takiego hotelowego. Trochę o charakterze biznesowym, bo to są ludzie, którzy tu przybywają w związku z tym garnizonem, ale to też są rodziny tych osób, osoby, które też podejmują zachowania turystyczne. Mamy też nowości. W pierwszej dziesiątce tych najliczniejszych grup turystów zagranicznych pojawili się Czesi, których wyczekiwaliśmy, pracowaliśmy nad naszymi południowymi sąsiadami, jeśli można tak powiedzieć, od dłuższego czasu i faktycznie mamy tutaj pewne ożywienie związane też z pojawieniem się bezpośrednich lotów, które na sezon zimowy teraz zakończyły swoje działanie, natomiast pojawią się za chwilę bezpośrednie pociągi z Pragi.
No właśnie, do tego chciałem zmierzać, że właśnie chyba ten przypływ Czechów będzie pewnie większy w związku z tym, że ta nowa linia kolejowa będzie. A na co turyści w Poznaniu wydają pieniądze? Idzie 11 listopada, to te rogale właśnie są takim czymś, co chcą ludzie spróbować, czy jednak na coś innego kierują te największe środki?
No, chciałoby się powiedzieć, no pewnie, że rogale, szczególnie, że są one też od wielu lat dostępne cały rok. Oczywiście to nie jedyny wydatek. W tym takim koszyku zakupów wakacyjnych, czy nawet city breakowych mamy oczywiście wydatki na nocleg, mamy wydatki na wyżywienie, bez tego się nie da obejść. Natomiast atrakcje turystyczne jak najbardziej tak. Mamy też właśnie sporo turystów zagląda choćby do naszej informacji turystycznej, kupuje pamiątki, Słynne w pewnych kręgach skarpetki poznańskie w dużym wyborze. Na pewno rogale. Rogale są bardzo wdzięczne pod tym względem. Można je i zabrać z sobą jako upominek, można spożyć na miejscu. Natomiast przede wszystkim największe wydatki są ponoszone na to, żeby się w ogóle dostać do tego miejsca, czyli transport, nocleg i wyżywienie. I tu mamy też specyficzną grupę coraz liczniejszą wśród naszych turystów, mianowicie turyści kulinarni, gdzie te wydatki związane właśnie z wizytami w ciekawych restauracjach, nie zawsze tych najdroższych, to jest bardzo ciekawe, często tych takich unikatowych, to jest istotny wydatek w tym pakiecie.
No to zaliczam się do tej grupy, bo też zawsze jak gdzieś planuję jakąś podróż, to zaczynam właśnie od jedzenia, bo to jest jednak coś, co wpływa na dalszą podróż, ale też ze swojej dziedziny trochę zapytam, czy, bo teraz jest taka głośna historia, że kibic z Brazylii przyjeżdża na mecz Lecha Poznań. Czy takie historie zdarzają się częściej, że ci zagraniczni kibice przyjeżdżają na mecze Lecha Poznań, aby je obejrzeć?
Tak, to się oczywiście zdarza. Mamy pasjonatów pojedynczych takich kibiców, o których pewnie często nie wiemy, chyba że akurat właśnie magia mediów społecznościowych tutaj się zadzieje i gdzieś to się wiralowo poniesie. Natomiast mamy też, współpracujemy z biurami podróży ze Skandynawii czy z innych krajów, które oferują właśnie takie, proszę wybaczyć angielskie określenie, takie football experience. Czyli można przyjechać do Poznania, właśnie spędzić fajny weekend, pójść na mecz, a jeżeli nawet nie na mecz, przypomnijmy, że Lech Poznań doczekał się swojego muzeum, które również jest atrakcją właśnie dla fanów piłki nożnej. A dodajmy, że Lech Poznań jest rozpoznawalny międzynarodowo. Również wśród osób, które są umiarkowanymi kibicami, a to za sprawą Let's Do The Poznań, czyli słynnego sposobu kibicowania właśnie, który tutaj podpatrzono w Wielkiej Brytanii, a dzięki temu Do The Poznań nawet znalazło się w słowniku Cambridge jako właśnie, nie jako nazwa miasta, tylko jako rodzaj tego kibicowania. Więc te preteksty są bardzo różne. I też oczywiście mamy takich gości, którzy przyjeżdżają i zobaczyć stadion, i zobaczyć drużynę. Rozmaite inne tematyczne takie zainteresowania też dostrzegamy, na przykład turystyka związana z fortyfikacjami, z terenami zieleni bardzo unikatowymi. I tych wątków jest bardzo dużo. Ta współczesna turystyka jest bardzo właśnie różnorodna i cała trudność i wyzwanie, które stoi przed nami i ta nasza forma stowarzyszenia w organizacji turystycznej właśnie łącznie z hotelarzami, z instytucjami kultury powoduje, że szukamy jak najwięcej tych nisz i staramy się do nich dotrzeć.
Do biznesu sobie troszkę wrócimy, bo zapowiadany jest właśnie Międzynarodowy Kongres Astronautyczny w naszym mieście. Czy to jest szansa dla Poznania, żeby gdzieś znów na tej światowej arenie się pojawić? Bo mamy takie konferencje jak chociażby Impact, czy hotelarze właśnie zaznaczając sobie na czerwono w kalendarzach właśnie te daty?
Impact zdobył bardzo dużą popularność i on wystartował trochę w ciężkim momencie pandemicznym, ale ostatnie dwie edycje były rewelacyjne i pod względem organizacyjnym oceniane przez uczestników, ale też już się tak, jak pan wspomniał, na czerwono zaświeciły obłożenia w hotelach. I im więcej tego typu wydarzeń będzie w Poznaniu, tym lepiej dla całej branży turystycznej tutaj poznańskich i hotele, i restauracje. Popularność klasycznych targów, które mieliśmy do tej pory, no spada. Jest jakby tych i wystawców, i odwiedzających co roku niestety jest mniej.
Ale to jednak jest wciąż jedna z dominujących branż w Poznaniu.
Tak, ale popularność tych takich biznesowych już troszkę spada, za co bardzo dużo, bardzo wzrosła popularność wydarzeń targowych organizowanych dla społeczności. Takich choćby Motor Show bardzo dużą popularnością, Rybomania, ostatnio Caravanning. To są wydarzenia, które są bardziej skierowane do tych indywidualnych osób niż stricte biznesu, ale napędzają obłożenie w hotelach, więc trochę się zmienia model, profil tych gości hotelowych, że to nie jest już tylko stricte biznes, taki nazwijmy mocny biznes, tylko to jest połączenie przyjemności przy okazji zwiedzania miasta, czyli to co fajnie napędza obłożenie w hotelach właśnie w weekendy, bo to zazwyczaj wtedy te wydarzenia się odbywają.
No tak, tutaj też chciałem dopytać, ale to jest raczej sprawa oczywista, że jednak to głównie te weekendy dominują, te city breaki, imprezy targowe, to jest to, na czym Poznań buduje właśnie swoją tą turystykę.
To jest to dodatkowa korzyść, która przez ostatnie lata powstała. Wcześniej to było poniedziałek, piątek i później w weekend obłożenie na poziomie 30-40% w hotelach. Teraz to się zdecydowanie zmienia, zaciera i weekend i tydzień wyglądają bardzo podobnie, jeżeli chodzi o obłożenie. A wracając do pytania o kongres astronautyczny, no to jest potężne wydarzenie. Jest to jeden z też dłuższych kongresów, który się odbywa w jednym miejscu, ściąga niesamowite marki, firmy, więc to jest bardzo duża szansa dla Poznania, żeby pokazać się od tej najlepszej strony. I jeżeli będzie zorganizowany na takim samym poziomie jak Impact, to na pewno wszyscy będą mówili i kolejne wydarzenia będą wracały do Poznania podobnej skali.
No by to były te... No to proszę, to kończę za chwilę.
Warto przypomnieć, że oczywiście wybiegamy już w przyszłość, pozyskujemy kongresy, ten astronautyczny już jest pozyskany, natomiast miasto Poznań walczy o kolejne. Natomiast przypomnijmy, że największy kongres, jaki kiedykolwiek został w Polsce zorganizowany, odbył się w Poznaniu w 2016. Było to FDI, specyficzna branża. Tutaj widzów podtrzymam w niepewności. Chodzi o dentystów. Także proszę sobie wyobrazić 16 tysięcy dentystów w jednym miejscu, którzy debatowali. To był taki olbrzymi test dla Poznania i w pewnym sensie beneficjentami jesteśmy teraz, ponieważ świat organizacji tych dużych międzynarodowych kongresów, spotkań dowiaduje się, że Poznań ma zdolność organizacji takich wydarzeń. To jest bardzo ważny potencjał miasta, który owocuje właśnie w przyszłości kolejnymi wydarzeniami.
A dentyści portfele grube mają to na pewno. Koncerty, bo to jest też coś, co pokazało lato i koncerty Dawida Podsiadły, takie duże koncerty na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Tam wchodzi bodajże koło 10 tysięcy maksymalnie, jeśli dobrze kojarzę, a stadion no to jest już znacznie więcej. Czy takich wydarzeń na Stadionie Miejskim brakuje? Bo to też pokazało, że 2 albo 3 koncerty były wyprzedane całkowicie stadion, ponad 100 tysięcy fanów tego wokalisty i zarazem też turystów, no bo to nie byli tylko ludzie z Poznania. Czy takie imprezy powinny się odbywać częściej?
Zapewne tak. Natomiast tu jest kwestia ważenia właśnie tej turystyki zrównoważonej, czyli ważenia też interesów, tego co interesuje mieszkańców i mieszkanki i turystów. To była sytuacja bez precedensu, ponieważ te dwa wyprzedane koncerty Dawida Podsiadło pokryły się jeszcze z olbrzymim wydarzeniem, z Pyrkonem. Obosieczne dla poznańskiej turystyki wydarzenie, takie dwuznaczne, ponieważ nagle obłożenie hoteli wtedy skoczyło do 100 tysięcy.
No, te ceny, które krążyły po internecie, to były przerażające wręcz, bo to było kilka tysięcy za noc.
Tak. Tak, to były oczywiście kilka tysięcy za noc. Oczywiście internet też się karmi takimi pojedynczymi strzałami bardzo specyficznymi, natomiast z naszego punktu widzenia właśnie tej promocji turystycznej trudny moment tak naprawdę, ponieważ no, media podchwytują, te media społecznościowe właśnie szerują tego typu wyniki. Natomiast tak, tutaj oczywiście liczymy, że tych imprez będzie więcej. O tym, o czym Radosław wspominał, czyli o tych targach, które mają mniejszą publiczność, ale Międzynarodowe Targi Poznańskie przez to wymyślają się na nowo. Przejmują takie wydarzenia jak chociażby jeden z jarmarków świątecznych. Ten pierwszy jest na Placu Wolności, natomiast mamy też ten właśnie targowy. Ostatnia informacja o Sylwestrze Miejskim, który też tam będzie, to pokazuje, jak się zmienia ta cała instytucja. I to jest trend międzynarodowy, że trzeba to wymyśleć na nowo, organizować właśnie bardziej kongresy, bardziej spotkania niż takie tradycyjne targi ze stoiskami, z rozdawaniem prospektów. To jest też ciekawe, jeżeli ktoś oczywiście z tej branży wydarzeniowej właśnie obserwować te trendy, a Poznań z międzynarodowymi targami poznańskimi, które są liderem w całej Europie Środkowo-Wschodniej w tego typu branży, no zdecydowanie tutaj podąża za tymi trendami.
No ta liczba tych wydarzeń właśnie chyba pokazuje, że poznańscy hotelarze są gotowi na przyjęcie dużej liczby turystów.
Hotele są przygotowane i powstają kolejne, kolejne nowe, więc ta baza noclegowa będzie jeszcze, jeszcze bardziej rozbudowana. Ja jeszcze chciałbym tylko nawiązać do tych cen, które krążyły w mediach, bo to tak trochę nas hotelarzy takich nie apartamenty, bo głównie te apartamenty miały dziwne, dziwne ceny, ale to wynikało z tego, że niektórzy myślą, że lepiej być dostępnym na kanałach sprzedażowych, więc wymyślają tak zaporową cenę, że tak wiadomo, że nikt tego nie kupi za tą cenę, ale są dostępni i pokazują, że za x tysięcy można zarezerwować, gdzie hotele były nadal dostępne i te ceny zdecydowanie nie odbiegały od w zasadzie miast europejskich. Więc tu jako hotele jesteśmy przygotowani na dużo, dużo więcej wydarzeń. Może faktycznie to jedno wydarzenie, które się pokryło, było trochę niefortunne, bo to też pokazywało, że Poznań jest drogi. I to często niestety wyjeżdżają po takim kumulacji wydarzeń, bo tam jeszcze było Mistrzostwa Świata w wioślarstwie w tym samym terminie.
Tak.
Pokazują, że Poznań jest drogi, gdzie Poznań nie jest drogim miastem. Te ceny w skali kraju to jesteśmy na czwartym, piątym miejscu, jeżeli chodzi o średnią cenę noclegów, gdzie Warszawa w zasadzie ma ceny prawie dwukrotnie wyższe, Kraków też zdecydowanie wyższe. Gdzieś tam przebijamy się, wachlujemy między Wrocławiem, Poznań, Wrocław i Łódź, bo Trójmiasto też jest droższym.
Tych porównań do Wrocławia chyba nigdy nie unikniemy. To są jednak bardzo podobne miasta i to też zresztą teraz widzimy. A jeszcze chciałbym dopytać o turystykę taką wewnętrzną, na co poznaniacy sami stawiają, co chętnie odwiedzają, bo to też przed wejściem na antenę mówiliśmy, że jest zupełnie inne postrzeganie miasta pod kątem turystyki właśnie wewnątrz miasta, a inaczej na zewnątrz.
No tutaj otwieramy całkowicie nową dyskusję tak naprawdę. Na pewno oczywiście gastronomia jest takim bardzo uniwersalnym sposobem doświadczania miasta, docenianym zarówno przez turystów, jak i mieszkańców. No, warto spojrzeć na kalendarz wydarzeń. Mijający weekend to organizowany przez Centrum Kultury Zamek Off Cinema, czyli Festiwal Dokumentu. To również Poznań Design Festival, bardzo unikatowa, ale też bardzo niszowa impreza właśnie pokazująca takie społecznie zaangażowane wzornictwo. I te wydarzenia są absolutnie, w zasadzie mają swoją publiczność zbudowaną, powracającą i to są właśnie mieszkańcy i mieszkanki. Oczywiście, że to nie tylko wydarzenia, to także spędzanie po prostu wolnego czasu na świeżym powietrzu, rozmaite formy rekreacji. Tutaj ogromnym potencjałem, o którym jeszcze nie było ani słowa, więc wykorzystam ten pretekst, są okolice Poznania.
Niewiele jest takich dużych miast jak Poznań, takich półmilionowych bądź większych, gdzie wystarczy 20 minut samochodem bądź pociągiem, żeby się znaleźć na przykład w Wielkopolskim Parku Narodowym, żeby odwiedzić takie miejsca jak Rogalin czy Kórnik. Często mieszkańcy właśnie i Poznania, i powiatu poznańskiego, czy metropolii Poznań nawet nie odwiedzają za każdym razem pałacu przecież. Chodzą do parku pałacowego, chodzą do arboretum w Kórniku, odwiedzają Puszczę Zielonkę, wspinają się na tą słynną wieżę. Także tutaj ta różnorodność jest znacznie większa i mieszkańcy znacznie tak właśnie znają te miejsca i eksplorują je znacznie aktywniej. Można by długo wymieniać. Takim miejscem, które na mapie turystycznej, tej stricte turystycznej, łatwo przegapić, a ono łączy właśnie te dwie grupy, to jest Park Cytadela. To odkryliśmy niedawno, to znaczy wiedzieliśmy o tym, intuicja nam trochę i doświadczenie podpowiadało, natomiast wykonaliśmy też takie pilotażowe badania przy pomocy danych komórkowych. Zobaczyliśmy, że tam faktycznie jest i mnóstwo turystów, i mieszkańców, więc te światy się gdzieś przenikają.
No, byłem w niedzielę, naprawdę tłumy.
No właśnie, więc nasze doświadczenie jest tutaj chyba najlepszą taką miarą, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Termy maltańskie, Maltanka, nowe zoo, stare zoo również jest bardzo chętnie odwiedzane. Te miejsca mamy zdiagnozowane, to są setki tysięcy osób rocznie. W przypadku term to nawet idzie w miliony osób, no to pokazuje skalę tego. A takich parków wodnych mamy i w Tarnowie, i w Swarzędzu, i w Kórniku, więc to pokazuje też zapotrzebowanie na aktywności o charakterze rekreacyjno-sportowym adresowanym do mieszkańców. Bo w tej dobrej turystyce jest właśnie tak, że to pierwszymi, jak to się mówi, beneficjentami albo osobami, które czują korzyść z rozwoju turystyki, powinni być mieszkańcy. I jeżeli oni będą z tego zadowoleni, z tej oferty, turyści również będą na pewno.
I wychodzi na to, że turystyka w Poznaniu ma się dobrze. Tutaj stawiamy kropkę w otwartej antenie. Moimi Państwa gośćmi byli Radosław Suwała, Wojciech Mania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Kuba Wieliński, kłaniam się. O 20:00 główne wydanie Pulsu Dnia. Zapraszam.